Oburzam się.
Bo powiedział Emilka.
Ty kurwo, Judaszu. Judaszu!
Co kurwa Judaszu?
Gówno kurwa!
Z fregat dwóch, tylko ta pierwsza w pogoń szła.
Dobrze, Kamień, dobrze, chcesz mnie jeszcze bardziej upokarzać?
Największe jest chyba od 3 do 4.
Upokarzaj mnie dalej.
Nie wiem.
Wierzchnia warstwa.
Dasz fidania.
Piękna pogoda. Tosia, dlaczego jesteś za burtą?
No, co weź.
Dlaczego jesteś za burtą?
Patrzcie, zeszło mi od razu statkowi lżej.
O. No.
Na, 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 na.
Ogólnie pasuje wszystkie żagle rozwinąć.
Jakie czyste, a to są brudne?
Wszystkie!
A.
Nie. Właśnie nie.
No.
Właśnie nie. No i widać właśnie, właśnie widać.
Widać, kto wie, a kto nie wie.
Kamień, kamień plaża. Kamień hamuj.
Chodźmy.
Kamień! Kamień!
No to wy też chyba jesteście od tego!
Hamuj! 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 Kurwa, kurwa, kurwa.
Biegnę.
A tutaj mgieła jest.
No powiem tak. No powiem tak, idealnie zaparkowanie równoległe.
Chciałem się bariery zużyć, to było useless.
Jest mgła w pizdu.
Ej, kurwa, ja nie mam deski, macie deskę?
Skrzynia z deskami.
Dobra, kurwa, kamień, ale ja nic nie widzę, kurwa, skrzynia z deskami, co mam do twojej byłej napisać?
W sensie, no, ja ci o tym mówiłem, czy nie?
No kurwa!
No, chyba.
A no.
Wieko? Rytm wybija.
No właśnie, Kamień, wybrałeś łamigłówki, bo mówiłeś, że jesteś mega inteligentny.
Pff, a to nie tak, że ty mówiłaś, że Emilka jest mądra?
E?
Kto was tak okłamał?
<laughs>
Gdzie jest ta zagadka?
Ok.
Świnia z wody wyszła!
Mija.
Ty kurwa załadowałaś.
Hamol.
Nie, myślałem, że
Ej, Jezu, niech się poznają, niech się poznają! Boże, pierwsze spotkanie naszych zwierzątek.
głębiną?
O kurwa.
Może?
Jak Emilko?
Kurwa, co? Powiem tak, słuchajcie, jest głęboko!
Ej.
O kurwa, topię się, topię się!
Idę łatać od razu.
Powiedziałam tak, kto mi dał ten, kto mi dał prowadzić?
Mam coś. <laughs> Aha, żeś poleciał!
Nie, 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 to sam se steruj. No.
Ja pierdolę, nie wiem kurwa.
Ty mnie właśnie nazwałeś kurwą?
Skarby, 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 hamujcie, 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 skarby.
Nie. Gdzie?
Na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo.
Gdzie kurwa na prawo?
Prawo, kurwa! Na prawo, kurwa, tutaj!
Na lewo, tu na prawo!
Jakie lewo!
To jest lewo, Emilko.
A, jednak na lewo. No kurwa, ja myślałam, że się zestram, nie? Że...
Emi, robię fajerwerkę Megalodona.
Dawaj. Dawaj, kurwa, dawaj.
Ja pierdolę. Jak przezwiecie Megalodona.
Albo kurwa Krakena, wy z nim walczycie. Widzę czarną smugę. Nie podoba mi się to.
Ale nie wiem, ja
Zesrałeś się i tyle.
na
O nie, tylko nie kobieta, co puszcza bąki.
Co kurwa?
Masakra.
Uwaga, śmierdzi. Kurwa wiem.
Może 50% COP.
Czy ty spadłaś, kurwa?
Fajnie się ten, chociaż fajnie się pływa, nie?
Emilka, skieruj mnie.
Dobra. Na razie płyń prosto, bo nie ma tu żadnych kamieni jakichś.
A nie pomyl lewej z prawą, okej?
Dobra, ale czy możecie jakby nie oczekiwać ode mnie aż tak dużo?
Wiesz co, nie wiem, bo jakoś jesteś dla mnie dzisiaj bardzo niemiły, nie wiem, czy zahamować. Ale żeśmy pojechali, powiem ci, parking pierwsza klasa.
No i dobrze pojechaliśmy.
Nail nie ma mowy Atkinson i straszliwy baron!
Tego...
Podnieść.
Ty kurwa. Ale żeś się ustawiła. Idealnie na gejzerze. Wstawaj.
Mam.
Emilka, Oliwka się pyta, ojeju. Ja popatrzę.
Ej, a już się nie trzęsie.
Bo
<laughs>
Yo, I can lick it, I can ride it while you.